Również wspiera rozwój polskiego golfa. B-, marka B M W jest obecna na całym świecie w golfie, więc moje pytanie brzmi, czy polski golf jest w obszarze zainteresowania B M W właśnie ze względu na międzynarodową, międzynarodowe zaangażowanie B M W, czy też również ma jakieś lokalne aspekty tej sprawy?
Dzień dobry Państwu. Um, so what I would say is actually we are very happy to be here, and uh, that's uh, the second time. Uh, so we started uh, two years ago uh, supporting uh, the Polish Golf Association, and uh, we are very glad with the support. So for sure, for B M W, it's, um, it's quite logical in a way that uh, both nationally and internationally, uh, the brand is uh, strongly supporting uh, this activity. So you mentioned earlier um, this uh, international uh, B M W P G A Championship. So that's definitely one of the uh, milestones in this, uh, in this sport. And, uh, we have also, uh, one of the world's, the, actually the world's largest international tournament series for amateur. So I think it's definitely logical, and that's why in this move we also wanted to, uh, support the development of the sport in, uh, in Poland, uh, to support all the activity that you are building in, uh, not only for amateurs, but also, uh, putting some, uh, some step forward for professional golfers. And, uh, as I mentioned, uh, that's a happy, uh, support we are bringing.
Y, może szybko przetłumaczę. Pan dyrektor najpierw wyraził podziękowanie za to, że, że jest uczestnikiem tego, y, tego spotkania i przede wszystkim potwierdził, że jest to logiczny krok, że, y, uczestniczy B M W w sponsorowaniu, y, golfa i rozwoju pol-, golfa w Polsce. Potwierdził również to, że na świecie zajmuje się zarówno, y, zaangażuje, zaangażował się w rozwijanie międzynarodowego golfa, jak również, y, golfa amatorskiego. I że po prostu ta logika tych, tych wydarzeń spowodowała, że jest również obecna marka na, w golfie polskim. Proszę Państwa, y, ogólny